Benny Animations polskie.
Dorastanie u boku mojej matki Evelyn było istnym piekłem. Byłam jedynym dzieckiem i, jak sama mawiała, najgorszym błędem, jaki kiedykolwiek popełniła. Znam okoliczności swoich narodzin. Tyle razy to słyszałam, że wyryło się na stałe w moim mózgu. Wtedy matka miała 19 lat. Była piękna i wolna jak ptak. Błyskotliwa, chodząca piękność. Została Miss Bricktown i miała zamiar sięgnąć po tytuł Miss Oklahoma. Oczywiście, plany legły w gruzach z powodu choroby. Tak to przynajmniej określała, kiedy zaszła w ciążę. Mawiała, że zrujnowałam jej karierę, skradłam błyski fleszy. Jej zdaniem wyssałam z niej życie, odbierając wszystko, żeby mogła mnie urodzić i wychować. To, czego się nie dowiecie na temat jej choroby, to fakt, że zaraził ją jeden z członków jury, obiecujący lśniącą koronę. Jeśli ktoś się o to zapyta, wszystkiemu zaprzeczy. W jej rozumowaniu wziąłem się z powietrza, jak jakieś niepokalane poczęcie, czy coś w tym stylu. Pluła jadem za każdym razem, kiedy się do mnie odzywała. Robiłam co mogłam, żeby jej zaimponować. Zajęcia pozalekcyjne, sport, nawet byłam przewodniczącą samorządu szkolnego, ale wszystko jak krew w piach. Miarka przebrała się po moich 16 urodzinach. W tym wieku byłam już dość dobrze rozwinięta. Urodziwe geny mojej matki dawały o sobie znać. Musiała to zauważyć, bo jednego razu jak wróciłam do domu, na moim łóżku leżała różowa suknia. Zapisała mnie na konkurs piękności w sąsiednim mieście. I to właśnie wtedy powiedziałam dość. Po tym wszystkim, co mi zgotowała, nie mogłam pozwolić jej realizować niespełnionych marzeń moim kosztem. Wyprowadziłam się z domu i całkowicie zerwałam z nią kontakt. Zamieszkałam u kumpeli. Zaliczyłam liceum, poszłam na studia, wyszłam za mąż i wiodę wspaniałe życie. Obecnie mam 26 lat i właśnie urodziłam pierwsze dziecko. Dziewczynkę. Ma na imię Lidia. Ostatniej nocy dostałem wiadomość z nieznajomego numeru.
Hej Adriana, tu Evelyn. Lada dzień powinnaś otrzymać paczkę ode mnie.
Zatkało mnie, jak popatrzyłam na ekran telefonu. Przez ostatnie 10 lat kilka razy zmieniałam numer i nie było bata, żeby ktoś jej go dał. Zebrałam się w sobie i odpisałam. Kim jesteś? Jaja sobie robisz? Odpowiedź przyszła w okamgnieniu.
Widzę, że dalej masz swój charakterek. Wpadnę wkrótce, żeby poznać swoją słodziutką wnunię. Buziaki Mimi.
To nie mogło dziać się naprawdę. Nie miała pojęcia, w jakim stanie mieszkam, nie wspominając o dokładnym adresie. Nie wiedziałam, kto może sobie stroić takie pojebane żarty. Po kilku dniach już zapomniałem o tej wymianie zdań. Numer był zablokowany, koniec kropka. Pewnego wieczoru otworzyłam drzwi i spostrzegłam małe, fioletowe pudełko. Ktoś przymocował liścik do wieczka.
Dla Lidii. Buziaki, Mimi. Żadnego listu przewozowego, ani adresu zwrotnego, tylko te cztery przerażające słowa. Trzęsłam się cała, wnosząc pudełko do środka, żeby je rozpakować. W środku znajdowała się jasno-różowa sukienka, podobna do tej, którą kupiła mi matka na 16. urodziny, tylko była w rozmiarze niemowlęcym. Przykryłam dłonią usta z przerażenia. Ktoś, kto robił sobie jaja, tym razem posunął się za daleko. To było totalnie posrane. Złapałam za telefon i wykręciłam do męża. Niestety, nie mogłam się dodzwonić. Wyjechał w góry na wieczór kawalerski i nie miał tam zasięgu. Bez namysłu wykręciłam 112, zanim przyszła kolejna wiadomość z nieznanego numeru.
Śliczna sukienka dla przyszłej miss. Pamiętaj, musisz trenować ją od najmłodszych lat. Niebawem wpadnę i pokażę ci co i jak, Mimi.
Posłuchaj, ty pojebie, napisałem cała w nerwach. Nie wiem, kim jesteś, ani w co ze mną pogrywasz, ale lepiej zostaw moją rodzinę w spokoju, bo inaczej zgłoszę wszystko na policję. Ponownie zablokowałam numer. Czułam się wyczerpana i obrzydzona. Miałam nadzieję, że policja odstraszy tego palanta. Wzięłam Lidię na ręce i przytuliłam ją, zanim położyłyśmy się do łóżka uciąć drzemkę. Postanowiłam nie spuszczać córeczki z oka, dopóki całe to zamieszanie się nie wyjaśni. Przyznam jedno. Nawet jeśli miał być to kawał, to zaczynałam odczuwać strach. Obudził mnie płacz córeczki. Wtuliła się w moje piersi. Otworzyłam moje zaspane oczy i od razu rozejrzałam się dookoła. Na głowie mojej córeczki znajdowała się mała, srebrna tiara. Żygi podeszły mi do gardła na ten widok. Przedmiot nie należał do nas. Nie kupowałam córeczce niczego, co przypominałoby o moim spieprzonym dzieciństwie. Wyskoczyłam z łóżka i pognałam do drzwi wejściowych. Były otwarte na oścież. Ktoś wbił mi na chatę. Tylko ja i mąż znaliśmy kod do zamka. Czy ktoś tutaj był? Wezwałam policję. Pojawili się na miejscu i przeczesali dom. Jedyne co stwierdzili to to, że nikt niczego nie zajumał. Powiedzieli, żebym zainstalowała kamerki i wymieniła zamki w drzwiach. Powiedzieć, że byłam wkurzona, to za mało, ale zrobiłam jak radzili. Nowy zamek miał przyjść pojutrze, a kamerki w przyszłym tygodniu. To jak wieczność, tym bardziej, że rzeczy wymykały się już spod kontroli. Popadałem w paranoję. Jeszcze nie zdążyłem zatwierdzić zamówienia, kiedy przyszła kolejna wiadomość z kolejnego nieznanego numeru.
Jesteś bardzo niemiła, Adi. Zobaczę swoją wnusię, czy ci się to podoba, czy nie. I niech mnie szlag trafi, jeżeli myślisz, że nowy zamek załatwi sprawę. Jako babcia mam swoje prawa. Zrujnowałaś moje życie i nie pozwolę ci zrujnować go tej małej dziewczynce.
Tym razem puściłam pawia do końca. Adi. Tylko moja matka tak do mnie mówiła, kiedy byłam dzieckiem. Nikt inny się tak do mnie nie zwrócił. Nikt inny nie mógł znać tego zdrobnienia. Od tej pory czułam, że to nie są żarty. Prawda wybiła na jaw jak szambo po świętach. To była ona. Matka w końcu znalazła mnie. Po tych wszystkich latach. Nie wiem, jak mnie znalazłaś i nie obchodzi mnie to. To moja rodzina, nie twoja. Jeszcze raz zbliżysz się do mojej córki, to Bóg mi świadkiem. Zabiję cię. Kolejna wiadomość przyszła po kilku chwilach.
Śmiało, spróbuj. Widzimy się na kolacji. Twoja Mimi.
Przez resztę dnia miałam totalną paranoję. Zabarykadowałam wszystkie drzwi i okna. Nie mogłam ryzykować. W sumie to dlaczego się jej bałam? W tej chwili ma ze 45 lat. Pewnie dałabym jej radę w razie coś, no nie? Położyłam małą spać o 19:30. Po trzykrotnym sprawdzeniu zabezpieczeń domu usiadłam w kuchni z nożem w ręku. Obserwowałam trawnik przed domem. Jak się spodziewałam, przyszła kolejna wiadomość. Tym razem był to MMS. Zdjęcie mojej chaty. Zobaczyłam siebie stojącą w oknie z przerażeniem w oczach. Kolejna wiadomość była krótka i zwięzła.
Właśnie będę wbijać.
Odezwał się mój instynkt przetrwania. Jeśli tu jest, to stanę z nią twarzą w twarz. Bóg mi świadkiem, nie zamierzałam bać się tego babska. Nie pozwolę, żeby znów rządziła moim życiem. Zakończę to raz na zawsze. Odsunęłam fotel od drzwi wejściowych i wybiegłam na trawnik z nożem w ręku. Wtedy ją ujrzałam. Stała tam, w bezruchu. Nawet nie mrugała oczami. Była po drugiej stronie ulicy. Miała na sobie moją różową sukienkę i niebywale wysoką srebrną koronę na głowie. Im bliżej podchodziłam, tym bardziej do mnie docierało, że z nią było coś bardzo nie tak. Jej sukienka była cała porozdzierana, a materiał pokrywały ciemnobrązowe plamy. Śmierdziało na kilometr. Mało tego, była kompletnie zdeformowana. Jej niegdyś długie blond loki były teraz zmatowiałe i szare. Włosy musiały jej wypadać całymi garściami, zostawiając sporo łysych placków. Była wychudzona jak śmierć, blada, pożółknięta. Skóra zawieszona na kościach. Wzdłuż ramion i nóg miała kieszonki skórne wypełnione ropą w kolorze pleśni. Ale najgorsza była twarz. Dobry Boże. Rodem z horroru. Usta jakby zapadnięte obnażały napuchnięte czarne dziąsła i popękane uzębienie. Mimo iż z ust niewiele zostało, to i tak zdołała je pomalować czerwono-wiśniową szminką. Oczy zapadnięte do środka, a makijaż sprawiał, że wyglądały jak posiniaczone ślepia. Uniosła jedną ze swych zgniłych rąk i pomachała do mnie niczym królowa piękności.
Wydałam z siebie przeraźliwy krzyk, zanim odwróciłam się i wbiegłam z powrotem do środka. Zatrzasnąłem drzwi i ponownie zastawiłam je fotelem. Podbiegłam do okna w kuchni, ale nie było już po niej śladu. Już miałam dzwonić na policję, ale darowałam sobie po ostatnim. To była moja sprawa, czułam to w kościach. Ale co do cholery się mi przytrafiło? Po raz pierwszy w życiu postanowiłam odnaleźć ślady matki w internecie. Nie wiem, co mnie skusiło, chyba chciałam wiedzieć, co jest grane. Nie chciałam siedzieć i czekać jak kołek, aż wróci ta pokraka. Wpisałam jej dane w pasek wyszukiwania. Pierwsze 10 wyników to stare wpisy, jakieś bzdurne opowiastki o jej sukcesach na konkursach piękności sprzed 10 lat. Ale w końcu natrafiłam na artykuł z tego roku, a dokładnie sprzed 2 miesięcy. To był zeskanowany wycinek gazety, o wiele krótszy niż te z jej młodości, zamieszczony na spodzie strony. Artykuł opisywał parę, która w trakcie porannego spaceru natknęła się na nie dające oznak życia ciało. Sami się domyślacie, kto to był. Przedawkowała. Była uzależniona od kraku. Taka ćpunka, moja mamusia. Moja doskonała, przechwalająca się matulka z przećpanym łbem. Co ważniejsze, niby miała być martwa. Tylko że nie była. Przecież stała na zewnątrz, widziałem, jak oddycha. Próbowałem to jakoś wytłumaczyć, ale to coś, co widziałem na zewnątrz, nie mogło żyć i oddychać. Mój oddech stał się płytki. Znów się pożygałam. Serce wyrywało się z piersi. Wtedy przyszła ostatnia wiadomość.
Właśnie będę wbijać. Idę zobaczyć się z wnunią. Mimi.
Właśnie jestem w pokoju córeczki. Próbuję ją dobudzić. Łzy ciekną mi po policzkach. Ostatni SMS przyszedł 5 minut temu. A od 2 minut słyszę napieranie w drzwi. Nie mogę się ruszyć. Sparaliżował mnie strach. Moje biedne dziecko śpi w najlepsze, nie mając pojęcia o niczym. Nie wiem, co począć. Stukanie w końcu ustało. Słyszę, jak stuka palcami w telefon. Już za późno. To coś już tutaj jest. Znalazła mnie. Dalej trzymam nóż w garści i przysięgam. Nie zawaham się go użyć. Lidia, jeśli kiedyś dowiesz się o tym, to wiedz, że miałam zamiar bronić cię rękami i nogami. Moje dziecko. Tak mi przykro.
Benny Animations polskie.